Cześć, siemano, tutaj Suert, gram dalej w Borderlands 3 Sanctuary. Nasz statek kosmiczny, nasz hub, nasze centrum dowodzenia. Centrum, z którego możemy się przenosić między innymi na inne planety. I właśnie to w tej chwili sobie zrobimy. Destination Promethea. I tutaj się udamy. Pandorę możemy sobie zwiedzać, kiedy nam się tylko podoba. Tam porobiliśmy wszystkie misje fabularne na tą chwilę. A teraz kolejny nasz cel to właśnie Promethea. Tak wygląda ta planeta. Lecimy.
I'll be fine. Eyes on the prize. Here we go.
Here we go.
Here we go.
What's happening? I can't see! I can't see!
Ty tam siedź w tej dziurze. Ło, poszło.
My ass.
<laughs> My ass. Jest pełny gwiazd.
Well, we arrived in one piece. It's a first.
Pięknie udało nam się dotrzeć.
The hell? That's a Maliwan fleet.
I thought this was an Atlas planet. Something ain't right, Lil.
Looks like we aren't the only ones with their eye on Promethea. Vault Hunter, over here.
No, chyba tutaj jest jakaś flota, która broni tej planety. Planetą rządzi niejaki Atlas. Tak o nas pewnie nie wpuszczą. Dobra, pogadajmy z Lilith.
Listen, about what happened on Pandora. We can't let anything slow us down. You're gonna have to pick up the slack for me. Can I count on you?
I got your back, Commander.
Oczywiście.
Good. Now let's make contact with Atlas. If anyone knows where the vault is, it's them.
Mission complete, Sanctuary.
Not picking up any signals from Atlas.
Nagrody wpadły.
Maliwan must be jamming their comms.
Rzadka tarcza jakaś, sprawdzimy potem. Hostile Takeover, nowa misja.
Wait, here's something. Sounded like an Atlas distress call. They need help down there. Getting Atlas on our side would be a good start to finding the vault here. If we can back them up, maybe they'll help us. Or at least not kill us while we search. That distress call was coming from the city outskirts. We need to get you down to the surface, but we don't have access to the Promethean fast travel network.
Way ahead of you, Lil. Vault Hunter, come down to the cargo bay and let's chat.
Musimy pomóc Atlasowi. W tej chwili nie mamy chyba możliwości przeniesienia się, nie ma możliwości szybkiej podróży na tą planetę. Zobaczmy, o co chodzi.
Thanks for getting Sanctuary running. You're worth your weight in Iridium.
Talk to Ellie.
Leave it to Ellie to scrap and salvage.
No właśnie, talk to Ellie, a nie tu Lilith, Lilith, kurwa Lilith, Lilith. <laughs> Już mi się te imiona mieszają. Dobra, ona jest niżej.
Prawie, prawie. Ale prawie to nie znaczy, że do niej dojdziemy w tej chwili. Stąd przejście mamy. Tutaj sobie zeszliśmy. Dobra, musimy się udać z tego, co widzę. Ok. Zupełnie drugą stronę. Tutaj chyba. Powinno być zejście w dół. Kurde, dobrze czy niedobrze? Cyk. No tak do niej nie dojdziemy. Przez te drzwi. Przez te drzwi. Chyba tutaj.
That there!
No jeszcze nie do końca. Ale chyba ją tutaj powinniśmy znaleźć. Gdzie ona jest? Ellie, where are you? Jest. Pogadajmy z nią. O co chodzi? Ach, musiała się ustawić przodem do nas.
Right, so I rigged up our drop pod with a fast travel unit. Once you're planet side, it'll hook up with the local network and you can come right back up. Now, it won't be what you call comfortable or trustworthy or safe by any measure. I'm just listing things, ain't no but at the end of that. Except these two hams you've been checking out. I saw you! Anyway, get in and I'll launch you.
No to zaczynamy. Meridian Outskirts. No, zupełnie inna miejscówka, zupełnie inna planeta. Będzie ciekawie to wyglądać. Troszkę inne klimaty. Fajnie, że co jakiś czas będziemy je sobie tutaj zmieniać. Promethea. Mhm. Zobaczcie, jak to wygląda. Ja pierdzielę. To już nie to, co Pandora. Potężne tutaj miasta. Nie ma pustkowi, chociaż może trochę będą.
That looked like a rough ride. Still with us, killer?
Worst thing that ever happened to me.
Mamy fast travel.
Let's do it again!
As long as you're alive. Looks like Ellie got you within the city limits. Go find whoever made that distress call.
Answer distress call. Czyli musimy znaleźć kogoś, kto tutaj wzywał pomocy. Edge of Meridian Area discovered. No, pewnie zupełnie inne stwory.
Już coś tu słyszę. Evacuate. Rzeczywiście dziwne rzeczy musiały się tutaj dziać. Przybyliśmy w nocy. Oho, i mamy już tu kogoś. Gdzieś tu się kręcą bestie. Są. Dobry ten pistolecik. Elegancko. Tu już mamy akcję. Jest ktoś, kto wzywa pomocy.
Bandits coming out of thin bloody air!
Kurczę, racz jakieś.
Bandits? How did they beat us here?
Come closer, will you?
Mhm. Sobie jeszcze szybko tutaj zobaczymy. Sanctuary, Meridian Outskirts Drop Pod. Od razu mogę się przenieść na Sanctuary. Chociaż przenieść to może niekoniecznie. Ale stamtąd już tak, z tego poda, z którym żeśmy tutaj przybyli. Answer Distress Call. Dobra. Jakoś musimy odnaleźć tych, co tutaj chcą pomocy. Na pewno... O, shit, ty mordę kopany. Ach, to dobra pukaweczka. W końcu epicki pistolet, ale jest ich trochę, mendów. Wezwijmy pomoc. Niech trochę postrzela. Fajnie go tam przymroził, czyli ta umiejętność rzeczywiście działa. U naszego drona. O, widzicie? Na pewno go mocno spowalnia, coś takiego. Jest podatniejszy na obrażenia. Kurde, blade. Dobra, weźmy jeszcze klona.
Good looking bullet sponge.
Ten to ma, kurczę, sieczkę. Trzeba też go będzie poulepszać. Sam se poradzi bez nas. Krytykale mu zaabsorbował.
Hey, a superfan! You finally made it! We've been here for ages. Oh, thank Lilith for the cool powers. This Firehawk.
Ci nam będą wisieć na karku, oni szukają dokładnie tego samego co my. O kurde. Ale koleś.
All is permitted.
Jest ich więcej. O, w mordę kopani. Dajmy im klona.
Let's crack on.
Dobra. Aż się dzieje tutaj. To lubię, to lubię. Nie ma, że boli.
Jest tych wrogów pełno teraz. Amunicji mamy trochę. Aż ty biegasz, małpo, w tej i we w te. Tak cię załatwię. Tamten mi kurde strzela jakiejś elektryczności. Teraz będziemy mieli dronika. Aż tu stałeś. Się schowałeś, gnojku. Puśćmy drona. Niech im trochę kurde porobi, koło dupy. Out of mamo. Nie, wolę to. Świetna pukawka. Trochę mnie kurde załatwili. Padła. No, musimy się tutaj przebić, nie ma lekko. Okej. Jest ich więcej, jest ich więcej, jest ich sporo. Kurde, o Jezu, jaki starczą. Weźmy tego. Na tego może będzie dobra strzelba. Właśnie, nią też mogę rzucić. Ach! Jezu, jak ten nasz bohater się też wydziera. Jak płonie albo ma truciznę na sobie. Ginżesz, gadzie. W końcu. To rzucanie tą strzelbą na koniec, jak przeładowuję, to jest super. Ale mi pociągnęli.
Messed with the wrong city!
Weźmy drona, za dużo ich. Dobra. Coś tu pozbierajmy przy okazji. Kaska wpada, a my się przebijamy dalej. Ależ tego tu jest.
Is that all? Come at me!
Wow, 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 dzieje się.
Get to cover! I'll hold them off! Bloody!
Chyba dotarliśmy tutaj, gdzie powinniśmy. Dobra laska, kolejna, ja pierniczę. Lorelei. Bloody badass.
Bloody hell, that got a bit mucky. I thought we were sorted back there.
Idziemy do niej.
Hey, you! Over here!
No idę, idę do ciebie. Talk to Lorelei. Zobaczmy, co tu są za pukawy. Level 10 required. Weźmy tą.
Pogadajmy. 10. za chwilę będziemy mieli.
Slag me, you've got some good timing. These bandits somehow got their hands on some wicked Maliwan guns. Oh, right, I'm Lorelei. Did Rhys send you?
Reese?
No nie.
No clue, sorry.
My boss, CEO of Atlas. We're at war with Maliwan. Not from around here, are you? <laughs> Now all these maniacs show up all over the city screaming about some vault.
That's those Calypso shyheads.
Czy oni są podczas wojny z Maliwarami jakimiś?
I'm trying to beat them to the vault myself.
<laughs> The Calypsos? Those yammering EchoNet arseholes with the cult? Well, I got no slagging clue about vaults, but Rhys would know. Come on, I gotta tell him about our new bandit problem anyway. I'll introduce you.
Dobra, pójdziemy zaraz za nią. Jeszcze zerknę sobie tutaj w te miejsca. Musimy za nią podejść i skontaktować się z Rhysem. Coś tu się chowa, coś jest ukryte. Tu niekoniecznie. Coś było. Dobra, idźmy do babeczki. No widzicie, fajne tereny, zupełnie inne. To jest super odmiana. Kurde, ale miasto. Wow. Great, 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 great. Fort piss off.
I'm good to go here. Place is compromised anyway. Let me know when you're ready.
Dobra, zaraz ci powiem, kiedy będę ready. Pozbieram trochę szmalu. Innych bajerów. Aha. Co to jest? Tarcza, tarcza, która niekoniecznie jest mi potrzebna. A jakąś tarczę chyba dostałem w nagrodę za ostatnią misję. Sobie zobaczę. No tutaj jest ten na 10. level. I to mogę sobie porównać z tym na przykład. No tak, teraz nic nie porównam. Dobra, nieistotne. Tam mamy epickie. Dobra, nie ma co tutaj kombinować. Zobaczmy tą tarczę. Tą chyba dostaliśmy. I dla porównania capacity 174, ale szybciej się odnawia ta tarcza. I jeszcze ma tutaj jakieś dodatkowe cechy. 5% maksymalne zdrowie na sekundę. Heal gas all over yourself and allies to heal them for... Aha, no to to też jest niezłe. Zamienimy sobie jedną na drugą i mamy teraz w tej chwili tą. Dobra, ona będzie przywracać zdrowie. O, już widać właśnie, zobaczcie. Jak przywraca zdrówko. Świetna! Nie trzeba się czaić na to, co wypada z wrogów. No właśnie, mamy zdrowie już tutaj, więc nie musimy też uzupełniać. Kurde, dobra tarcza.
Co tu mamy? To będzie jakaś misja poboczna. Ja sobie zaakceptuję.
7 years ago, I started List service to connect people in need with heroes like you.
Tak na razie nie będę jej robił. Przy okazji, jak będzie brakowało expa.
Look, I forgot your password.
Już zbieramy, zbieramy i już z tobą gadam. Dobra, dawać forsę.
Only 7 years old, so I bet these people still need help slash are alive.
Bum.
There's a doctor named Ace Baron who needs your help.
Gościu, zamknij się tam.
He lost his staff. Head to the Mount Schuler Recovery Center.
Digistruct Vehicle.
Then we'll both be showered with praise and admiration for our good deeds.
O kurde.
Maliwan pushed most of the Atlas forces back to HQ, but I've got a small team working behind enemy lines.
Meet Ace Baron.
I have to make sure they haven't been overrun with all these bandits running around. I'll be honest, Atlas forces are gutted.
Dobra, jedziemy za nią, żeby się spotkać. O kurde.
I've been using what resources I've got left to keep the Civ safe and disrupt Maliwan's supply lines.
Żeby się spotkać z jakimś baronem.
Can't remember the last time I slept in a bed. Ugh, where the hell do these bandits get wheels?
Bo musimy z nimi, kurde, wygrać.
That's Maliwan tech.
Jezus Maria, zaraz będzie po nas.
Let's take one out, see if we can find where they're getting this stuff.
Kurde, gnoje.
Come on!
Ona nam trochę pomaga, ale za mało chyba.
Nice, I see an echo in the wreckage.
Jest.
Grab it!
Kurde, jakiś tu mi gościu wskoczył. Nawet chyba nie jeden. Zaraz was załatwię, <laughs> gnojki. Skąd wyście się, kurde, wzięli? Z tamtego wozu, który załatwiłem. Jeszcze jest tu jakiś? Nie ma, ja pierniczę, jak mi płonie. Kurczę, nie mogę go naprawić, co? Nie ma chyba takiej możliwości. Dobra, jedźmy. Jeszcze walka.
One more time, and I'm gonna say it slowly. Don't kill the Maliwan guy.
Kill the Maliwan guys! For you! For my queen! For my...
Ja pierdzielę, ona mogłaby pomóc.
No, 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 no. This energy, I love it, but we made a deal with Maliwan, and now we're not going to kill them.
Dobra, wracajmy, wracajmy.
So, what are we going to do when we see a Maliwan guy?
Jest załatwiony.
Kill the Maliwan guys!
Kontakt Rice, musimy, kurde, skontaktować się z Rice'em.
Yeah, okay, gotta start this one over.
Gincie, gnoje.
Ugh, slag me! The bandits are working with Maliwan! Bloody fantastic!
Dobra, dobra, już jadę za tobą.
Now that's how you drive!
W lewo. Jest ona. Contact Rice, travel through Meridian Spillways. Czyli gdzieś tam musimy przez coś przejechać. Tędy. Ona jest już przed nami. Ona ma fajny, kurde, pojazd. Taki by mi się przydał, fajnie by było.
This is our stop. On foot from here.
No i co teraz?
<laughs> Jak go zamknęła tym kluczykiem. Autoalarm włączony. Dobra, to może se lecieć.
My people are inside. Let me do the talking.
Dobra, pogadaj z nimi.
Here's something you don't see every day.
Jej ludzie są ponoć za drzwiami, chcę z nimi pogadać, nie gada.
Oi, Skyman! Open up!
Password?
Passwords, open the bloody door before I shove a coffee grinder up your ass.
It's definitely her, guys. Welcome back, sir.
Skyman.
Report, how's it looking?
Lots of movement.
Niezły.
Bandits and Maliwan patrols working together. We moved the sieves into the tunnels just in case.
Bandyci Maliwan Patrol pracują razem.
And we've tried contacting Rhys, but Maliwan's jamming our comms.
Bollocks. Stay sharp, Skyman. Come on, Vault Hunter, this way.
Dobra, bądźcie ostrożni, bądźcie czujni.
There's an Atlas base nearby with a direct line back to Rhys and HQ. Maliwan captured it a few months ago.
Atlas Soldier.
I haven't had the manpower to take it back, but now that you're here, maybe we can finally send those bastards packing.
No właśnie. Już, już, już idę za tobą. Musimy iść za nią. Skontaktować się z całym tym Rhysem. TV, znowu te rodzeństwo. Syren. Są wszędzie. No dalej.
Hey, I'm as surprised as anyone that I'm any good at this.
No to dawaj, idziemy. Na co ona czeka?
See these civilians? Maliwan doesn't care if they're caught in the crossfire. They're here to take over Atlas and sell Rhys's new weapons as their own. To them, this war is just a merger. Let me know when you're ready to take back that Atlas base.
No, ja jestem gotów.
Who knows, maybe someday you'll get to meet the real me. You know, the...
Gdzie cholera ona się podziewa? Czyżby ona już poszła gdzieś dalej?
Oh, Vault Hunter!
Talk to Lorelei. No kurde, gadałem z nią. Aaaa. Pogadamy, pogadamy, bo jestem gotów. No dawaj, kobieto.
You ready to move out? The base isn't far, but... What was that?
Coś się dzieje. Defend civilians. Dobra, musimy bronić ludzi. Dobrze biegłem, tylko ona się, kurde, ślimaczyła. Tutaj mogę od razu odebrać jakąś misję. Accept.
Right, so, as you can see, life sucks right now.
To też zbiorę. Im więcej zbieram, tym więcej punktów wpada.
There's these two Maliwan guys, Rax and Max, who are crapping it up in particular. It's like they're trying to out-war crime each other.
Dobra.
One of them murdered my family.
No to idziemy tutaj.
I don't know who. Find out who did it and kill 'em.
Mamy bronić ludzi, będziemy ich bronić. Dalej, dalej, dalej.
Dzieje się, dzieje się.
Oh, bollocks! Maliwan's in the tunnels! Take him out!
Dobra.
Won't be a moment! Oh.
O Jezus, ale ich tu jest.
Which means we can't trust either of them. You gotta figure out who killed who if I'm gonna get my revenge.
Szybciej. Okej.
Brutal.
Weźmy tego naszego drona, bo tak to bez wsparcia ciężko. Weźmy klona. Nie się bawimy, trzeba korzystać z tego, co jest.
Maliwan's never come down here before. If they think we're easy targets now that they've got Bandit back up, <laughs> oh, they're about to learn differently.
Idziemy, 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 idziemy.
Come on!
O, ta jest nakręcona do bitki. No i dobrze o to chodzi, niezła babka. Ale graficznie mi się tu podoba ten tytuł, ja pierdzielę. Może to jest podobne do dwójki, ale jest o niebo lepsze według mnie. Też mają tarcze chłopaki.
Customer's always right, bitch. Come on, we're heading to Watershed Base. It's through here. Maliwan's bloody well entrenched, so get ready for a fight.
Idziemy, idziemy. Meridian Metroplex. Przebijamy się dalej po prostu. W każde to miejsce i tak możemy sobie potem wracać, nie ma problemu. Go, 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 go. Liberate Watershed Base.
Close, get ready. These guys aren't bandits. Maliwan's a well-equipped corporate army. We're gonna hit them hard and make it hurt.
No to to już wiemy. Co, no musimy ich pozałatwiać. Rzucamy klona. Ale mnie tutaj pociągnęli.
Come closer, will you?
Weźmy coś, co tu przebija, kurde, te pancerze. Wow, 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 wow. Jest ostro, jest ostro, jest jadka. Macie to. No właśnie. Od razu lepiej. Dron. Niech leci. Ależ walka. Pięknie.
For your consideration.
Aż ty gnoju. To jest Lorelei. Tu jest facet.
Be right there!
Poszedł w niego. Level 10, o to chodziło. Potem sobie zmienimy pukawę.
Ależ poleciał. Kurde, ta tarcza jest dobra, odnawia życie.
Bloody Digistruct torpedoes!
My z levelem też już mamy go więcej.
They're sending in reinforcements!
Kto się spodziewał takiej jatki? Tak chyba nie do końca. Dronik poleciał, jak ich tam ostrzeliwuje. Szybko, szybko przeładowuj. Ładujmy, ładujmy w nich. Tutaj klon. Strzelają do klona, dobrze. Dronik lata. Pięknie. Ja pierdzielę, ale mucka. Ale rzeźnia. Od razu mi rozwalili tarczę. Szybciej go, kurde, kasuj. Tutaj, ale ten jakiś jest mocarz. Mocarz z mieczem. Szybciej, szybciej go. Pięknie poszedł w pipą. Któraś moc mi się odnawia. Chyba klon. On najszybciej. No i dajmy go. On robi naprawdę dobrą muckę. O kurde, tu się dzieje już coraz więcej po prostu na tych mapach. Dobrze, że to żytko się odnawia. <laughs> Leżącego jeszcze wziął, postrzelał. Tam jest jakiś twardziuch. Macie drona. Pomożemy jej trochę. Ale mnie tu ktoś kurde siecze. Już bez amunicji. Weźmiemy to. Poszło. Ale też mnie popieścili. Jezu, tu już walka na całego. Giń. Już ich mało zostało. A, zgarnął parę krytyków. Poszli. O ja pierdzielę. Tarcza się odnawia, bardzo dobrze. Tutaj coś będziemy mieli. Open base door. No to chyba tu musimy to otworzyć. Tam będą jakieś sklepiki, nie sklepiki. Watershed base. Contact Rice. No, jeszcze tutaj musimy to odbić. Tu już kurde nie przelewki. Trzeba wziąć coś mocniejszego.
Jeszcze rzuć mu strzelbą pewnie. Już po tarczy. Giń, gnoju. A! Dobra.
Get wasted, you wankers!
Ja pierniczę.
Brilliant, Vault Hunter. All right, let's get that channel open to Atlas HQ.
Trochę i ona się, widzę, popaliła.
Re-establishing connection.
To jest locked.
Come on. Whew, all right. Connection to Atlas headquarters is still intact.
Ona niech tam się zajmuje czym trzeba, my też.
When you're ready, Vault Hunter.
Dobra, kiedy będę gotowy, to ci powiem. Tu są bronie, to nie. Widzę, że nie muszę uzupełniać amunicji. Tu się mogę przenosić. Tutaj coś jeszcze. Refill ammo. Shop, ten mi niepotrzebny. Dobra, jeszcze sprawdzę ten z broniami. Ale nie chcę nowych pukawek, to bez sensu. Zaraz sobie tutaj jeszcze szybko pozbieramy. Ruszymy za nią. Tam jeszcze muszę wymienić sobie pukawkę, bo mam tą jakąś jedną dla 10. levelu. Dobra, stąd przyszliśmy. Zobaczmy sobie na mapę szybko. Co tutaj jest? Ok, to niepotrzebne. Pewnie tam gdzieś będziemy szli. Jesus, ta mapa jest tak samo wielka jak to, co na Pandorze. No tutaj się przemieszczamy po budynkach. Atlas, z nim się chyba będziemy skontaktować. Contact Rise, no właśnie. Dobra, tutaj sobie zakończymy. Lecimy dalej w kolejnym odcineczku. Trzymajcie się. Cześć!